Jest grudzień 2011. W kwietniu 2008 zostałem poturbowany przez policjantów. Poskarżyłem się. Moja skarga została odrzucona przez komendanta tutejszej policji, przez sąd tutejszy, a jednocześnie na wokandę weszło oskarżenie przeciwko mnie ze strony wrocławskich policjantów przygotowane przez wrocławską prokuraturę. Zostałem osądzony, trwało to blisko 3 lata. Proces toczył się za zamkniętymi drzwiami, co samo w sobie było skandaliczne. Zostałem osądzony i skazany w pierwszej instancji na nieadekwatną zupełnie do tego przestępstwa, którego miałem się rzekomo dopuścić, karę grzywny w wysokości ponad 3000 złotych. Sporo, ale nie za wiele jak za rzekomą napaść na funkcjonariusza policji fizyczną i werbalną. Zostałem zatem osądzony, odwołałem się, apelacja została o dziwo uwzględniona i sentencja wyroku była taka, że sprawa ma być od początku rozpatrywana przez sąd pierwszej instancji. I to się zaczęło, ta nowa sprawa w tej samej sprawie zaczęła się jesienią wczesną tego roku i sąd, ten sam, który tutaj dzisiaj zasiadał, zaczął prowadzenie tej nowej sprawy w tej samej starej sprawie, zaczął jej prowadzenie od utajnienia. Co oprotestowałem, wnioskując o to, żeby z kolei sędzia się zmienił. Sąd tutejszy mojego wniosku nie zrealizował. Sędzia ten sam, ale jakaś odmiana niezwykła.
Powołując się na nową opinię biegłego w tej sprawie, która została nadesłana z Poznania, jak się dowiaduję, sąd sprawę umarza. Sąd sprawę umarza, uznaje czyny opisane przez policjantów mnie fałszywie skarżących i prokuraturę za niemożliwe do dokonania w opisanych warunkach i sprawę umarza. A zatem taka jest konkluzja, że 3 lata, 3,5 roku ciągania po sądach i 3 minuty umorzenia. Zakomunikowaną mi przez Wysoki Sąd decyzję o umorzeniu sprawy oprotestowałem. Wydaje mi się bowiem skandaliczne przechodzenie do porządku nad wszystkimi nieprawościami i matactwami, których się dopuścili policjanci, prokuratorzy tutejsi, sędziowie, mówię sędziowie w liczbie mnogiej, bo to także przewodniczący tutejszego sądu, do którego docierały moje skargi i wnioski na przykład o uzupełnienie protokołu rozpraw kolejnych, te wnioski były odrzucane. No a wszystko to się działo w asyście prasy, radia i telewizji we Wrocławiu, których tutaj dzisiaj nie widzę, których przedstawicieli tutaj dzisiaj nie ma. Kiedy 3,5 roku temu trzeba było robić ze mnie kryminalistę i insynuować po gazetach, że jestem groźnym bandytą, który się rzekomo targnął na nietykalność fizyczną i werbalnie znieważył funkcjonariusza policji, no to wtedy było dosyć chętnych do takiej roboty. Tutaj dzisiaj żadnych tak zwanych dziennikarzy wrocławskich nie ma. Państwo jesteście jedynymi, którzy ten fakt rejestrujecie. Ja się będę skarżył, ja będę dochodził sprawiedliwości. Nie skończy się ta sprawa na tym, że że sporządzi sąd uzasadnienie umorzenia sprawy, ponieważ za dużo się przez te 3,5 roku, przez te sale sądowe przewinęło kłamców, fałszywych oskarżycieli, za dużo matactwa, w którym uczestniczyli i funkcjonariusze organów ścigania, i przedstawiciele wymiaru sprawiedliwości, bo to przecież właśnie prokurator, który tam w różnych osobach się pojawiał, i jeden z przedstawicieli prokuratury powiedział w toku jednej z rozpraw, powiedział głośno i wyraźnie: nie znam wprawdzie na tyle sprawy, ale wnoszę o to, żeby sąd uchylił wniosek, jakiś kolejny wniosek oskarżonego. No więc tacy prokuratorzy tutaj stawali, co to nie znają na tyle sprawy, ale są przeciwko moim wnioskom. Tacy sędziowie, którzy nie widzieli tych wszystkich sprzeczności, które dzisiaj jakimś magicznym sposobem stały się ewidentne dla sądu w tym składzie. Bo sąd przecież odczytał w uzasadnieniu swojego postanowienia o umorzeniu sprawy, sąd oznajmił, że zeznania policjantów były niespójne, że po prostu nie mogło się zdarzyć to, o co byłem tutaj oskarżany. Z kolei postanowienie biegłego, tego poznańskiego biegłego, kompromituje, całkowicie kompromituje opinię biegłego, który tutaj stawał jako etatowy biegły tutejszego sądu z Wrocławia. No, tamten biegły uznał, że z papierów przedstawionych przez policję można wyczytać bez cienia wątpliwości moją winę, a przecież informowałem ja i moi pełnomocnicy, informowaliśmy sąd o tym, że jest podejrzenie zwykłego fałszerstwa w tych dokumentach, które zostały sądowi przez policję i prokuraturę przedstawione. Tam zachodziła taka jakaś magiczna, dziwna koincydencja czasowa, tak? Dwa dokumenty sporządzone na tę samą okoliczność dla tego samego człowieka w dwóch różnych miejscach w tym samym czasie. Więc podejrzenie fałszerstwa. Za dużo tych fałszerstw, matactw, kłamstw, a poza tym te 3,5 roku, no, przez 3,5 roku byłem zagrożony karą pozbawienia wolności do 2 lat, zdaje się, za takie przestępstwo. No, Jest w kodeksie inne przestępstwo, które się nazywa grożenie pozbawieniem wolności. Mnie przez 3,5 roku tutaj grożono pozbawieniem wolności. Ja przez 3,5 roku byłem nękany przez policję, prokuraturę, sądy, przy, jak wspomniałem, pod patronatem mediów wrocławskich, z wyłączeniem jednego periodyku. Tak? Trzeba tutaj wspomnieć, że w uzasadnieniu swojego postanowienia powołuje się na publikację tego czasopisma sąd w dzisiejszym postanowieniu. Opcja na prawo, miesięcznik, na łamach którego zamieszczone zostały moje sprawozdania z samego incydentu z kwietnia 2008 roku, a potem z pierwszej fazy działalności wymiaru bezprawia w Polsce. Otóż bardzo się cieszę, że sąd w swoim uzasadnieniu opcję na prawo wymienia z tytułu i na opcję na prawo się powołuje. Odsyłam także Państwa do relacji na tamtych łamach zamieszczonych. Oczywiście nie brakowało zainteresowanych i nie brakowało życzliwych, ale trzeba przyznać, że przede wszystkim spoza miasta Wrocławia i Państwo, panowie tutaj jesteście tego przykładem i ja Wam bardzo dziękuję za życzliwe towarzystwo w ciągu tych lat, <laughs> które upłynęły. Bardzo dziękuję za to, że za Waszym pośrednictwem jakieś informacje o tej sprawie mogły się tam gdzieś kołatać po internecie. Bardzo, bardzo dziękuję za tę życzliwość i proszę o dalszą baczną uwagę. Ja w moim dzisiejszym oświadczeniu zwróciłem uwagę sądowi na to, że doszło do popełnienia przestępstw w salach sądu. Zwróciłem uwagę, a zatem zawiadomiłem o przestępstwie. Takie przestępstwo jak utrudnianie działania wymiaru sprawiedliwości, jak fałszywe świadectwo, czy jak fałszywe zawiadomienie o przestępstwie, to są przestępstwa, które powinny być, o ile mi wiadomo, ścigane z urzędu. Zobaczymy, czy ten urzędnik publiczny, jakim jest sędzia dzisiaj wyrokujący, czy będzie tutaj czynił swoją powinność. To jest notabene ten sam sędzia, który właśnie 3 miesiące temu upierał się, że ta sprawa jednak ma być tajna. Dalej nie wiadomo na czyj wniosek, więc Jakby to powiedzieć, nie popadam w przesadny optymizm, ale dobra psu i mucha. Dziękuję bardzo.